Draghi jest naprawdę taką kultową postacią w Brukseli, no kimś, kto uratował Unię Europejską raz i teraz były ogromne oczekiwania związane z tym raportem, właśnie jako ten człowiek, który już nas raz uratował, teraz powie nam, pokaże nam drogę, jak zwyciężać mamy, jak mamy uratować się przed długim upadkiem, tak? Uratował nas przed krótkim, krótkoterminowym, teraz wskaże nam drogę naprzód. Raport jest miażdżący, to znaczy Draghi nie owija w bawełnę, mówi jasno, że jeśli nic się nie zmieni, jeśli pozostaniemy przy obecnym stanie rzeczy, to czeka nas długotrwały spadek jakości życia, upadek naszej pozycji międzynarodowej, upadek zdolności Europy do odgrywania ważnej roli na arenie międzynarodowej. Draghi powiedział, musimy porzucić złudzenie, że tylko prokrastynacja, tylko trwanie może nam zapewnić utrzymanie obecnego konsensusu, utrzymanie statusu quo, ponieważ jesteśmy w miejscu, w którym jeśli nie podejmiemy bardzo zdecydowanych kroków, to będziemy musieli albo zrezygnować z naszego systemu społecznego, naszego systemu opieki czy wsparcia dla osób, naszego modelu socjalnego, albo z naszego oddania czy determinacji w walce z katastrofą klimatyczną, albo naszej wolności. No, z żadnej z tych trzech rzeczy raczej nie chcielibyśmy jako Europejczycy rezygnować.
Tak, powiedział też, że albo zrobimy to, co on w tym raporcie zaznaczył, albo czeka nas dosłownie powolna agonia.
Tak jest. I co w takim razie mamy zrobić? O jednym już wspomniałaś, Draghi zauważył no, coś, co dla wielu ekonomistów jest oczywiste, że w Europie mamy zdecydowanie za niski poziom wydatków inwestycyjnych, zarówno w sektorze prywatnym, jak i publicznym. No i on oszacował te potrzeby inwestycyjne na 800 miliardów euro rocznie, czyli na znacznie wyższym poziomie, niemal dwukrotnie wyższym poziomie niż one są obecnie. Okej. Co w związku z tym należy zrobić? No jedną z rekomendacji Draghiego jest to, żeby Unia Europejska jako całość emitowała dużo więcej wspólnego długu.